Słabo, nie chlapało.
Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Golfa Alltracka. Alltrack to stosunkowo nowe nadwozie w gamie Golfa, bo pojawiło się dopiero w zeszłej, siódmej generacji. Ale to nie oznacza, że Golf nie występował wcześniej w uterenowionych wersjach, bowiem nie wiem, czy pamiętacie, ale było coś takiego jak Golf Country. Można powiedzieć nawet, że wersja Country wyprzedziła modę na suwy czy tam crossovery, bowiem Golf Country oparty był o drugą generację Golfa i występował w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden. Dziś, trzydzieści lat później, na ulicach królują właśnie takie podniesione konstrukcje, takie właśnie jak nowy Golf Alltrack. W ogóle odmiana Alltrack jest fajną alternatywą dla suwów czy crossoverów, bo to nie jest typowa pseudoterenówka, tylko podniesione kombi. Alltracka poznamy właśnie po plastikowych nadkolach wokół całej karoserii, delikatnie zmienionych zderzakach z dodatkowymi lampami oraz po oczywiście podniesionym zawieszeniu. Chociaż to tak naprawdę nie rzuca się w oczy, bo Alltrack jest wyższy od zwykłego Golfa zaledwie o dwanaście milimetrów. Tak, dwanaście milimetrów. Ale prześwit jest większy od zwykłego warianta o trzydzieści milimetrów i wynosi sto sześćdziesiąt pięć milimetrów. To zasługa między innymi kół o większym profilu czterdzieści pięć. Czyli wymiary, jak widzicie, są delikatnie zmienione względem zwykłego kombi. Co ciekawe, różni się nawet rozstaw osi, gdzie wersja Alltrack ma o dziesięć milimetrów większy rozstaw osi. Wydaje mi się, że jest to pokłosie napędu na cztery koła, bowiem Alltrack występuje tylko i wyłącznie z napędem na cztery koła, czyli four motion. Ogólnie Alltrack wygląda nieźle, chociaż tylna część nadwozia w nowym Golfie kombi nie przypadła mi do gustu. Wygląda jakoś tak ociężale i smutno, no i ma te fatalne atrapy wydechów. To jest słabe. Na szczęście auto broni się bagażnikiem, który jest przeogromny. Wersja Alltrack w kabinie ma dokładnie tyle samo miejsca co zwykłe kombi, więc i bagażnik ma tą samą pojemność – sześćset jedenaście litrów. Kufer ma podwójne dno, a pod spodem jest jeszcze miejsce na koło zapasowe albo butlę z gazem. Bagażnik można oczywiście jeszcze powiększyć poprzez położenie tylnej kanapy, co robimy wygodnie z poziomu bagażnika. Kufer wtedy ma tysiąc sześćset czterdzieści dwa litry. Niezła jaskinia. W bagażniku znalazłem też dwa haczyki na zakupy oraz gniazdo pod zapalniczkę. Z tyłu w Golfie kombi jest mnóstwo miejsca. Poważnie, mnóstwo. Zobaczcie, ja mam sporo miejsca na nogi, jak i na głowę, a mam sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu. Do dyspozycji mamy podłokietnik z miejscami na napoje, oddzielną strefę klimatyzacji oraz dwa złącza U S B, już tylko typu C. Fajnym patentem są dodatkowe małe kieszenie w plecach foteli, na przykład na jakiś telefon czy okulary. Sprytne. Z przodu również jest wygodnie, a na fotelach mamy dedykowaną tapicerkę wraz z napisem Alltrack. Łatwo przybrać wygodną pozycję i dużą zaletą jest regulowany w dwóch płaszczyznach podłokietnik.
Deska rozdzielcza, poza napisem Alltrack na kierownicy, jest dokładnie taka sama jak w zwykłym Golfie, czyli jest cyfrowa rewolucja i niestety bardzo słabo pod względem ergonomii. Golf na desce ma tylko jeden fizyczny przycisk. Tak, jeden. Ten od świateł awaryjnych. Każdy inny przycisk jest dotykowy. A to tak naprawdę uniemożliwia przyciskanie na czuja, czyli zawsze trzeba odrywać wzrok od jezdni. Co gorsza, na przykład przyciski pod ekranem nie są podświetlane w nocy, a służą na przykład za zmianę temperatury oraz regulację głośności. No okej, w sumie na kierownicy też mamy regulację głośności i na szczęście wciąż fizyczne przyciski, chociaż tyle dobrego. Ale na przykład wciąż nie rozumiem, dlaczego sterowanie nawiewami na szyby jest teraz po lewej stronie, zamiast w każdym aucie po prawym. Pewnie chodzi o minimalistyczny wygląd deski, ale jak dla mnie powinna być jednak zachowana taka pewna granica pomiędzy minimalizmem a praktycznością. W Golfie tego zabrakło. Ale muszę pochwalić programistów, bo wreszcie system zaczyna przypominać prawdziwy system i wszystko działa. Wciąż się zdarzają lekkie przycięcia, ale tym razem nie miałem żadnych błędów czy o zgrozo gasnących ekranów, a to spotkało mnie w teście zwykłego Golfa. Nie ma też magicznego przycisku na środku tej płytki, gdzie też w teście zwykłego Golfa, klikając pomiędzy przyciskami, odpalała się jakaś funkcja. Tu na szczęście jest ok. Widać, że V A G powoli zaczyna panować nad swoją elektroniką, a to cieszy. Tym razem też nauczyłem się na przykład, jak wyłączyć kontrolę trakcji, bo to jest bajecznie proste i zrozumiałe. Wystarczy kliknąć na zakładkę pojazd, potem wybrać widok na zewnątrz, raz przesunąć widok w bok, kliknąć hamulce i cyk, możemy się bawić S C oraz A S R. Drugi ekran to cyfrowe zegary, które oferują mnóstwo widoków i personalizacji. Ale to tak naprawdę mnóstwo, chociaż ja korzystałem ciągle z klasycznego widoku z obrotomierzem i prędkościomierzem oraz z klasycznych kolorów. A te w sumie są dość pstrokate i trudno o jakąś taką neutralną, klasyczną barwę. A szkoda, miło właśnie jakby producent dorzucił więcej takich normalnych motywów kolorystycznych. Pod względem materiałów to wciąż jest typowy Golf i moim zdaniem to już troszkę nie przystoi. Owszem, wszystko jest super spasowane, nic nie skrzypia, nie stuka, ale część materiałów jest dość przeciętna i Volkswagen mógłby nad tym popracować. Plus za to, że jest bardzo mało piano black, a w zasadzie tylko w okolicach tego dzyndzla do zmiany biegów i to wszystko. W przyspieszonym tempie pokażę Wam schowki i po chwili zaglądamy pod maskę. Podobnie jak u poprzednika, tak i tutaj w odmianie Alltrack mamy tylko jeden silnik i jest to dwa zero T D I. To znaczy poprzednia generacja była też z jeden osiem T S I, ale pod koniec produkcji w ofercie był już tylko dwa zero T D I. I tamto dwa zero T D I miało moc stu osiemdziesięciu czterech koni, a w nowym jest już koni dwieście. A to oznacza sprint do setki w czasie siedem przecinek jeden sekundy. Ba, ja zmierzyłem to auto i wyszło równe siedem sekund.
Bardzo, ale to bardzo prędko. Szybciej na przykład niż Octavia R S I V o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni, którą ostatnio testowałem. No ale tam był napęd na przód, a Alltrack ma zawsze napęd na cztery koła four motion. No właśnie, four motion. Jest to oczywiście napęd z dołączaną tylną osią za pomocą sprzęgła wielopłytkowego, czyli jest to bardzo popularny Haldex. Do jego pracy żadnych zastrzeżeń nie miałem, chociaż w mocny teren i tak Alltrackiem bym nie pojechał. Po pierwsze, miałem zwykłe szosowe opony, a po drugie, te trzydzieści milimetrów zwiększonego prześwitu to nie jest jakoś przesadnie dużo. Poprzednik miał większy prześwit, bowiem wynosił on sto siedemdziesiąt pięć milimetrów, a nowa wersja ma sto sześćdziesiąt cztery. Zresztą to widać z profilu, że nowy Alltrack nie wygląda, jakby był mocno podniesiony. Ja oczywiście pojechałem w teren, ale taki delikatny, po takich polno-leśnych drogach i Golfik sobie radził dzielnie, chociaż czuć było właśnie opony, które oczywiście mają bardzo delikatny szosowy bieżnik. Zdziwiło mnie jednak nieco zawieszenie, po którym spodziewałem się, że będzie bardziej pływało, a tu było naprawdę nieźle. Auto mało wychylało się na zakrętach i jest nad wyraz pewne. No i oczywiście jest komfortowe. I szybkie. Naprawdę, te dwieście koni i przede wszystkim czterysta niutonometrów robi robotę. Jak tylko skrzynia zredukuje, to auto idzie jak głupie. Niestety. Skrzynia wciąż ma laga i czasami trzeba delikatnie poczekać na tego strzała w plecy. Ale jak już zredukuje, to idzie naprawdę świetnie i pali przy tym bardzo mało. W mieście mieściłem się w siedmiu, siedmiu i pół litra, co uważam za ładny wynik. Na trasie przy stu czterdziestu auto paliło mi siedem litrów, a przy dziewięćdziesięciu pięć. Moim zdaniem bardzo ładne wyniki. Bardzo ładny jest też bak paliwa, który ma pięćdziesiąt pięć litrów pojemności, czyli najwięcej wśród pozostałych Golfów, bowiem słabsze jednostki w nowym Golfie mają pięćdziesiąt, a nawet i czterdzieści pięć litrów pojemności baku paliwa. Dużą zaletą Alltracka są jego właściwości, że tak powiem pociągowe, czyli to, że może pociągnąć przyczepę z hamulcem do dwóch ton. Zwykły Golf Kombi może do tysiąca czterystu kilogramów, więc różnica jest spora na korzyść Alltracka. Niestety sporo też kosztuje. Mówiąc sporo, mam na myśli bardzo dużo, bowiem Alltrack występuje tylko z najdroższym dieslem, z automatem dwusprzęgłowym D S G oraz z napędem na cztery koła, a także ma bardzo bogate wyposażenie. Jego cena minimalna to sto siedemdziesiąt osiem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt złotych, a testowany egzemplarz doposażony w parę bajerów to dwieście jeden tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt złotych. A najlepsze jest to, że podstawowy Golf Alltrack jest tylko o dziewięć tysięcy złotych tańszy od Passata Alltracka z dokładnie tym samym silnikiem, tą samą skrzynią biegów i tym samym napędem. Ba! Obecnie jest promocja na Passata i cena spadła do stu osiemdziesięciu tysięcy ośmiuset dziewięćdziesięciu złotych, czyli tylko dwa tysiące złotych różnicy pomiędzy Golfem a Passatem w tej samej wersji. Chociaż muszę lekko obronić Golfa, że dodatki w nim są tańsze niż w Passacie, gdzie na przykład genialne światła matrycowe L E D w Golfie wymagają dopłaty czterech tysięcy złotych, a w Passacie aż dziesięciu tysięcy złotych. Czyli różnica jest duża. Pozostałe opcje też są jakieś dziesięć do dwudziestu procent droższe w Passacie.
Ale i tak wybrałbym Passata. Raz, że jest większy, dwa ładniejszy, a trzy jeszcze jest nieco analogowy, czego o Golfie w ogóle nie można powiedzieć. Tutaj wszystko jest dotykowe i ciężkie w obsłudze, a przecież Volkswagen zawsze słynął z prostoty i ergonomii. A co do Alltracka, to szkoda, że nowy Golf Alltrack jest tak mało podniesiony, bo jednak spodziewałem się, że będzie ciutkę wyżej. Ale i tak uważam, że uterenowione kombi są znacznie lepszym wyborem niż suwy czy crossovery. Kombi mają większe bagażniki, mają lepsze właściwości jazdy na asfalcie, zbliżone właściwości terenowe, a przy tym palą mniej i są szybsze. Cześć!